Jakie cechy powinien mieć prawdziwy mężczyzna? Co powinien umieć zrobić prawdziwy mężczyzna?
Powinien być szarmancki, czuły, ja wiem, no taki dbający o, o kobietę, pamiętający, że jest kobietą, a nie tylko w święto.
Mhm. No.
Powinien w domu troszeczkę coś umieć zrobić.
Mhm.
To mężczyzna, który nie bije gwoździa, to naprawdę. <laughs> I ja wiem, no powinien mieć cierpliwość, żeby z kobietą czasem pójść na zakupy.
Na pewno powinien być e, inteligentny i dowcipny.
E, Jakie cechy powinien mieć e, prawdziwy mężczyzna?
Hmm. Tak, żeby była kobieta zadowolona.
E, powiedzmy.
No, myślę, że powinien być opiekuńczy, e, czuły, e, może troszkę przystojny, elegancki, no, zaradny, może tyle.
Mhm. E, jakie rzeczy powinien umieć zrobić? Takie trzy na przykład.
Trzy.
Mhm.
Kochać kobietę przez całe życie. E, gotować.
Mhm.
E, i majsterkować.
Dużo takich cech, wydaje mi się, jest, tylko teraz akurat wyleciałem mi z głowy. Hmm. Powinien być przede wszystkim wrażliwy, mieć poczucie humoru i oddany swojej kobiecie.
Powinien umieć założyć dobrą rodzinę.
E, jakie cechy powinien mieć prawdziwy mężczyzna?
Oj, niech mi da spokój.
Moim zdaniem powinien być lojalny, kochać swoją kobietę i być uczciwy w stosunku do niej.
Płeć męska to kwestia urodzenia, bycie mężczyzną to kwestia wyboru. Teraz możesz dokonać tego wyboru. Tylko teraz. Tylko dla mężczyzn. Tylko do trzydziestki. Tylko w weekend majowy. Tylko w Karkonoszach. Informacje tylko u mnie.